Jak poprawnie wykonać detoks i czym tak naprawdę jest detoks? Często detoks kojarzy nam się z głodówką, z notorycznym niejedzeniem, z oszczędzaniem się. A tak naprawdę detoks to metoda, dzięki której możecie się lepiej czuć, dzięki której się odkwasicie, dzięki której oczyścicie swój organizm, można powiedzieć, odkurzycie swój organizm. To nie tak, że tylko stosuję konkretne produkty, które odkwaszają, tylko normalnie jem i dodaję konkretne mikstury, które powodują właśnie detoks w moim organizmie. Mam dwie metody. Pierwszą metodą jest 3-dniowy detoks, gdzie normalnie jesz, masz 5 posiłków, ale zaczynasz dzień od szklanki, w której jest aloes, oliwa z oliwek, pół cytryny i połowę uzupełniasz normalną wodą, oczywiście letnią. I taką miksturę pijesz zawsze na czczo i wydaje mi się, że wystarczą spokojnie 3 dni. Jeżeli czujesz się dalej ociężale po 3 dniach, możesz przedłużyć tą metodę i stosować tą metodę przez tydzień. Drugim sposobem na detoks jest użycie produktów zielonych. Przede wszystkim warzywa zielone odkwaszają Twój organizm, więc naturalny detoks to użycie w swojej diecie przede wszystkim szpinaku, przede wszystkim brokułów, przede wszystkim ogórka, liści mięty, bazylii. Jak najbardziej możesz stosować różnego rodzaju zioła. Najlepszą metodą detoksu jest mikstura składająca się z 3 talarków ogórka rozgniecionych. Do tego dodajesz 10-12 liści świeżej mięty, pół cytryny, pół limonki i wszystko zalewasz letnią wodą. Taki detoks możesz stosować nawet przez miesiąc, oczywiście przy zdrowej i zbilansowanej diecie, nie głodówce. Mamy teraz modę na jarmuż. Jarmuż dla mnie osobiście jest bardzo dobry. Mam dwa sposoby, słuchajcie, które na pewno Wam pomogą w polubieniu smaku jarmużu. Przede wszystkim możecie tworzyć koktajle, dodać do nich owoce, na przykład jarmuż, banan, szpinak i limonka. I bardzo dobry, orzeźwiający koktajl odkwasi Wasz organizm, oczyści Wasz organizm, a nie będziecie czuć smaku jarmużu. A drugim sposobem na przekąskę, który często stosuję, są chipsy z jarmużu. Jak je zrobić? Myjecie jarmuż, dajecie na blaszkę, nastawiacie piekarnik na 180 stopni, lekko solicie, dodajecie oliwy z oliwek i w takiej postaci jarmuż dajecie na blaszce na 3 minuty. Uważacie, żeby jarmuż nie zbrązowiał i dzięki temu macie super przekąskę, która nie smakuje jak jarmuż, czyli tak zwana kapusta i nie śmierdzi kapustą, tylko macie elegancką, zdrową przekąskę.